Dobra, widzowie, druga część. I teraz tak. Zbuduj nam tutaj.
Mało klejnotów. Czyli tu.
To tak, tu nie stoję. No tu nie ma klątwy. I teraz trzeba poczekać, aż to do nas przyjedzie po prostu.
No, czyli trzeba poczekać.
O, dobra, dostałem trochę. A ty nie możesz tego tu przywołać, jakbym ci dał tu wszystką, całą moją moc? Daję ci całą moją moc i to spróbuj przywołać.
Ale nie wiem jak.
A bo masz wszystkie moce odblokowane i powinnaś mieć taką kulkę na jednej mocy i ją musisz podskoczyć na tym. Przywołaj ją tu. Znajdź taką moc, żebyś mogła na tym podskoczyć.
Nie no, tylko mam te A, B, O, V, E. No i mogę zrobić te schody, czyli wiesz? A tutaj nie wiem, no i mogę stawiać.
No to zrób to, co nie wiesz i daj tu. O!
Ale...
Leci! Leci! Cześć, kulko! Dobra, trudna wieża zrobiona!
Nie!
Poczekaj.
No i?
Poczekaj, ja sobie jakąś tą odblokuję moc.
A czekaj, co to robi?
Dobra, to się zablokowałem. Mam dwa żetony obecnie te od to. I Majka, czekaj, moja nowa moc robi coś takiego, popatrz.
Gdzie?
Tu!
O, dobra, widzę cię.
Patrz. Iść.
A, czyli mogę do góry.
Tak, mogę wjeżdżać sobie do góry.
Moja moc, to chodź.
Dobra!
No chodź tu.
Jadę do góry!
Dobra.
No idę!
chodź. I patrz.
No ja też to mam akurat. To jest słabe. Ej, a teraz można wrócić przez te schody? Nie. Czyli twoja moc jest bezużyteczna.
Czekaj, bo ja chcę zrobić taki twist.
Ale ja ci mogę wiesz to oła.
Kurde.
<laughs> Dobra, widzowie, my kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobało i do zobaczenia.
Pa!